Jestem nagrodą. Jestem inspiracją. Jestem priorytetem. Jestem radością i spełnieniem. Przyciągam i przyjmuję wszystkie moje pragnienia, marzenia i dobre myśli. Moje myśli są świetliste i lekkie. Życie daje mi więcej i więcej dobra. Uwielbiam to. Każdy dzień jest pełen pięknych niespodzianek. Życie daje mi miłość, piękno i zdrowie. Życie chce mnie błogosławić i błogosławi mnie. Pytam i otrzymuję. Dzieje się tyle, ile postanowię. Jestem magnesem na pozytywne wydarzenia. Jestem traktowana jak wygrany los na loterii. Zawsze i wszystko działa dla mojego najwyższego dobra i na moją korzyść. Odczuwam wdzięczność każdego dnia. Kreuję swoje wewnętrzne szczęście. Jestem architektką mojego życia. Wszystko mi sprzyja. Ludzie mnie szczerze kochają i uwielbiają. Żyję moimi marzeniami. Żyję radością i miłością. Moje marzenia się spełniają. Kocham siebie. Kocham swoje życie. Kocham swoje flow. Kocham być we flow. Jestem piękna wewnątrz i na zewnątrz. Przyciągam wszystkie moje pragnienia lekko. Przyciągam wszystkie moje marzenia lekko i przyjemnie. Jestem dosłownie taka, jaka chcę być. Jestem idealna. Moje myśli są pozytywne. Moje myśli mają niezwykłą moc kreacji. Życie mnie kocha. Kocham szczęście, a szczęście kocha mnie tysiąc razy bardziej. Cuda wydarzają mi się codziennie. Przyciągam szczęście. Przyciągam pozytywnych i wartościowych ludzi. Emanuję pozytywną energią. Jestem magnesem na niesamowite wydarzenia. Jestem magnesem na nieustającą obfitość dobra w moim życiu. Życie samo daje mi to, czego chcę, lub wręcza mi jeszcze coś lepszego. Jestem magnesem na wspaniałych ludzi. Magia istnieje, bo ja jestem.
Jestem nagrodą. Jestem inspiracją. Jestem priorytetem. Jestem radością i spełnieniem. Przyciągam i przyjmuję wszystkie moje pragnienia, marzenia i dobre myśli. Moje myśli są świetliste i lekkie. Życie daje mi więcej i więcej dobra. Uwielbiam to. Każdy dzień jest pełen pięknych niespodzianek. Życie daje mi miłość, piękno i zdrowie. Życie chce mnie błogosławić i błogosławi mnie. Pytam i otrzymuję. Dzieje się tyle, ile postanowię. Jestem magnesem na pozytywne wydarzenia. Jestem traktowana jak wygrany los na loterii. Zawsze i wszystko działa dla mojego najwyższego dobra i na moją korzyść. Odczuwam wdzięczność każdego dnia. Kreuję swoje wewnętrzne szczęście. Jestem architektką mojego życia. Wszystko mi sprzyja. Ludzie mnie szczerze kochają i uwielbiają. Żyję moimi marzeniami. Żyję radością i miłością. Moje marzenia się spełniają. Kocham siebie. Kocham swoje życie. Kocham swoje flow. Kocham być we flow. Jestem piękna wewnątrz i na zewnątrz. Przyciągam wszystkie moje pragnienia lekko. Przyciągam wszystkie moje marzenia lekko i przyjemnie. Jestem dosłownie taka, jaka chcę być. Jestem idealna. Moje myśli są pozytywne. Moje myśli mają niezwykłą moc kreacji. Życie mnie kocha. Kocham szczęście, a szczęście kocha mnie tysiąc razy bardziej. Cuda wydarzają mi się codziennie. Przyciągam szczęście. Przyciągam pozytywnych i wartościowych ludzi. Emanuję pozytywną energią. Jestem magnesem na niesamowite wydarzenia. Jestem magnesem na nieustającą obfitość dobra w moim życiu. Życie samo daje mi to, czego chcę, lub wręcza mi jeszcze coś lepszego. Jestem magnesem na wspaniałych ludzi. Magia istnieje, bo ja jestem.
Jestem nagrodą. Jestem inspiracją. Jestem priorytetem. Jestem radością i spełnieniem. Przyciągam i przyjmuję wszystkie moje pragnienia, marzenia i dobre myśli. Moje myśli są świetliste i lekkie. Życie daje mi więcej i więcej dobra. Uwielbiam to. Każdy dzień jest pełen pięknych niespodzianek. Życie daje mi miłość, piękno i zdrowie. Życie chce mnie błogosławić i błogosławi mnie. Pytam i otrzymuję. Dzieje się tyle, ile postanowię. Jestem magnesem na pozytywne wydarzenia. Jestem traktowana jak wygrany los na loterii. Zawsze i wszystko działa dla mojego najwyższego dobra i na moją korzyść. Odczuwam wdzięczność każdego dnia. Kreuję swoje wewnętrzne szczęście. Jestem architektką mojego życia. Wszystko mi sprzyja. Ludzie mnie szczerze kochają i uwielbiają. Żyję moimi marzeniami. Żyję radością i miłością. Moje marzenia się spełniają. Kocham siebie. Kocham swoje życie. Kocham swoje flow. Kocham być we flow. Jestem piękna wewnątrz i na zewnątrz. Przyciągam wszystkie moje pragnienia lekko. Przyciągam wszystkie moje marzenia lekko i przyjemnie. Jestem dosłownie taka, jaka chcę być. Jestem idealna. Moje myśli są pozytywne. Moje myśli mają niezwykłą moc kreacji. Życie mnie kocha. Kocham szczęście, a szczęście kocha mnie tysiąc razy bardziej. Cuda wydarzają mi się codziennie. Przyciągam szczęście. Przyciągam pozytywnych i wartościowych ludzi. Emanuję pozytywną energią. Jestem magnesem na niesamowite wydarzenia. Jestem magnesem na nieustającą obfitość dobra w moim życiu. Życie samo daje mi to, czego chcę, lub wręcza mi jeszcze coś lepszego. Jestem magnesem na wspaniałych ludzi. Magia istnieje, bo ja jestem.